Cześć, z tej strony Kebo1ek i tak widzowie, wróciłem do Overwatcha po 4 miesiącach przerwy. Aż tyle już w niego nie grałem. I od tamtego odcinka chyba go tylko 2 razy odpaliłem. Więc zobaczymy, jakie zmiany zaszły, jakie nowości. I w październiku, czy tam w nowym roku, nie pamiętam dokładnie, będzie Overwatch 2. Więc z tego też wam nagram. To jakaś nowa Mercy. Mocno średnia. Szóstkę daję. Jeszcze czy się nagrywa? Nagrywa się. Mam skrzyneczki? Nie mam skrzyneczek. Tu nic nie ma. Tak. To chyba idziemy se na salon gier i se zagramy eliminację 3 na 3. No i zobaczymy, jak nam pójdzie. Dobra widzowie.
Wchodzisz do nekropolii.
Wczytało nas, ale to jeszcze rozgrzewka.
Możesz poświęcić ciało, ale
O, i mamy. To co, bierzemy Hanzo.
Przygotować się do walki.
I czemu w ogóle tak długo nie było Overwatcha?
Wybierz postać.
Bo mi się po prostu w niego nie chciało grać. Wy pewnie też czasami tak macie, że gracie se w gierkę, aż w końcu wam się znudzi. Ja tak teraz miałem z Overwatchem. Zrobiłem sobie taką przerwę.
Każda śmierć niesie ze sobą honor.
No i zobaczymy, jak mi pójdzie po tych 4 miesiącach.
1.
Honor zaś daje odkupienie.
Walczcie.
Dobra. Mechanikę tu jeszcze w miarę pamiętam, co tu się działo i w ogóle. Okej, dostał.
Spójrz oczami smoka.
Sojusznik zlikwidowany.
Aha. Już nie.
Wróg zlikwidowany.
No,
Sojusznik
Ujrzyj to, co
co jest?
zlikwidowany.
niewidoczne.
Wróg zlikwidowany.
Jestem niezrównany. Nie ruszaj się, jak wicher.
Wróg zlikwidowany.
Smok widzi wszystko.
Wróg zlikwidowany.
Mamy...
Macie barierę, jazda!
Co to za postać jest? A, to ta Zora, czy jak ona tam miała?
Macie barierę!
Zostało 30 sekund.
Bitwa jeszcze się nie skończyła!
No, serio?
Wróg zlikwidowany.
Kłaniam wam!
Zajmij cel, aby wygrać.
No i tyle. Ej, ale dobra, 3 fragi widzowie.
Do jednego.
Co? A, zapomniałem cokolwiek do was mówić. Postaram się teraz więcej.
Wybierz postać.
No, pierwsza rundka, 3 fragi. <laughs> Już za bardzo się tu skupiłem. Czemu wybrałem tryb 6 na 6? Bo to po prostu mój ulubiony tryb. To się chyba wolę bardziej 3 na 3, ale nie było to
W tych czasach
3,
6 na 6 wziąłem.
jesteśmy żołnierzami.
1. Walczcie.
No i git. Dostali ten.
O tak, czuję się rzeźko.
O Jezu, a im nie oddaję tak totalnie.
Wróg zlikwidowany. Będzie sojusznik zlikwidowany.
No i tyle. Moi nie wiem gdzie są.
Sojusznik zlikwidowany.
Tu się do 3 gra z tego co pamiętam. O, zabił.
Zlikwidowany.
No, zginął, no i tyle.
Wynik
No i już przegrywamy. No ale tym żołnierzem to jakoś nie poszło.
do 2.
Musimy kogoś o tym.
Przygotować się do walki. Wybierz postać.
A, dzięki wielkie, że zabraliśmy tego. No co, no to bierzemy Farę. Takiego skinka ubierzemy. I wiem, że parę osób ogląda Overwatcha, a dlatego nagrywam to.
Będę bronić niewinnych.
3, 2, 1.
Wiem, że nie ogląda tego za dużo osób, ale
Decydujący punkt.
zawsze parę osób to lubi oglądać u mnie na kanale. To po prostu robię.
Wróg zlikwidowany.
Aha. Co jest?
Zlikwidowany.
A. Wiecie co, widzowie?
Zlikwidowany.
Po prostu <laughs> jak, no, przejdziemy do następnej gry, bo i tak raczej to przegramy. No, jednak widzę, wygraliśmy, więc was jeszcze w tej gierce podtrzymam.
1 do 2.
A zagrajmy se Sombrą.
Przygotować się do walki. Wybierz postać.
Co to za skin? Ej, przysięgam, że tego skina nie miałem. Tu w ogóle jakiś B. Ty, skąd ten skin? Jak ktoś wie, piszcie mi w komentarzu. Bo nie mam pojęcia. Albo na stówę go nie miałem.
Zhakować można wszystko.
3, 2, 1.
I wszystko.
Dobra, dajmy se tak, tak i idziemy na nich.
Walczcie. Decydujący punkt.
Ola. Translokalizuję.
Okej.
Zaraz wracam. Sojusznik zlikwidowany.
O nie, nie. No. <laughs> Taki low mu już został, dobijcie go, proszę.
Zlikwidowany.
O, dobra. No, przepraszam was, widzę, że tak lamię, no ale...
Wróg zlikwidowany.
No 4 miesiące niegrania to jednak trochę czasu jest, o. No i przegraliśmy. <laughs> Lecimy do następnej gry. Dobra widzowie, druga gierka i ostatnia w sumie. Bierzemy smugę. Ciekawe jak nam pójdzie. No i kurde no, mam nadzieję, że wygramy i że wam coś pokażę tu fajnego. No bo na razie nie idzie najlepiej. Bo jedyne co zrobiłem to ładne 3 fragi jako Hanzo na początku.
1.
<laughs> I na tym się skończyło. Nie wiem czemu też mam lagi. Jak zazwyczaj nie miałem. Zajdziemy ich tu od tyłu. No jednak nie.
Uwaga! Kontakt z wrogiem. Wróg zlikwidowany.
Powtórka z rozrywki.
Zlikwidowany.
O! Dzięki. Dobra.
To cię wyleczy.
No, to było takie...
Wróg zlikwidowany.
Smuga mało strasznie bije. Dlatego nie jest za łatwo.
Dobra, na tym skończymy.
Sojusznik zlikwidowany. Wróg zlikwidowany.
Nie miewasz czasem déjà vu?
Zostało 30 sekund.
Kurde no.
Wróg zlikwidowany.
Medyk. Czekajcie, to nie Team Fortress. Tu nie ma pod E tego, że medyka wzywam.
Moc zniszczenia.
Halo, pomocy. Ale chociaż tu jest nieskończona amunicja. To mogę sobie spamić ile chcę.
No dobra, pokażcie się. Kto został. Ta.
Ten cel zajmij cel.
Żniwiarz i ta druga. Która nie wiem jak ma.
Wynik 1-0.
Dobra, pierwsza gierka wygrana.
Przygotować się do walki.
Choć nic tu nie zrobiłem, zagrajmy Genjim.
Wybierz postać.
Ale za niedługo, widzowie, tu będzie jakieś Halloween, zima, więc skrzyneczki jakieś wejdą. Chociaż mam nadzieję. Więc wtedy też jakiś odcineczek z tego zrobię, jakiś opening. Nie wiem, czy lubicie oglądać openingi, no ale mam nadzieję, że tak.
1. Walczcie.
Napiszcie też jeszcze w komentarzu, czy wolicie u mnie openingi, czy gameplay. I czy w ogóle chcecie więcej odcinków z Overwatcha na kanale. Czy żebym po prostu nagrywał to raz na kij wie ile.
Samą porę.
Raz na miesiąc. Bo tego nie oglądacie.
Zwiększam ci atak.
Mój duch jest coraz silniejszy.
Ty no. O,
Sojusznik zlikwidowany.
to rozumiem. Dobra. Dużo ich tam jest. Ale loa mają.
Wróg zlikwidowany.
No. Czemu ja takiego loa zostawiam? Wy mi to powiecie?
Czekaj,
Nie, dobra. Następny odcinek na pewno będzie z białym albo z rudym.
Zlikwidowany.
Bo <laughs> samemu tak grać to ciężko jest.
Ola. Zostało 30 sekund.
Ciężko. Chyba po prostu zaraz Mercy, a nie.
Zwycięstwo.
Bo teraz obecnie Mercy ktoś gra to.
Wynik 2 do 0.
Dobra. 14 minut materiału.
Przygotować się do walki.
To jest, podejrzewam, że ostatnia gierka, więc będziecie mieli niecałe 15-minutowy materiał.
Wybierz postać.
Albo coś koło tego. Więc... No. Po prostu nagrałem ten odcinek dla tych, co lubią Overwatcha. I nawet nie wiem, co tu mówić. Bo zmian nie ma.
3, 1. Walczcie.
Bo... Nawet nie wiem czemu, bo ja tu żadnych zmian nie zauważyłem.
Decydujący punkt.
No chyba, że dodała się jakaś nowa mapa. Ale i tak nie grałem jeszcze na wszystkich, więc to nawet nie wiem. Ale jakieś zmiany w balansie czy coś, to chyba nic nie ma, więc... No więc tak nie ma o czym nagrywać za bardzo z tego Overwatcha.
Wróg zlikwidowany.
O kurde.
Sojusznik zlikwidowany.
Nie wiem czemu jakieś lagi takie mam.
Sojusznik zlikwidowany.
Wróg zlikwidowany.
Jestem déjà vu.
Dobra, Loa ma, Loa ma. Ale czy przez tego Loa...
Sojusznik zlikwidowany.
O, zabiłem.
Zlikwidowany.
Mam fraga, cieszcie się. No. A.
Zlikwidowany.
No tak, no.
Wróg zlikwidowany. Zostało 30 sekund.
<laughs> No nie, to jest dramat. Ja myślałem, że jakiś ostatni został. A że nas jest 5. A zostało teraz tylko 2. Ale...
Bariera na miejscu.
Dobra, <clears throat> mają tego. Jak się on nazywał, nie pamiętam. I Winek.
Zwycięstwo.
Ty nawet nie wiem czemu jeden. <clears throat> O, Bastiona mieli. Dobra, widzę. Dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka.
Najlepsze zagranie meczu.
Jak właśnie chcecie więcej Overwatcha, to <clears throat> Ty, ale fajna animacja. Że niby ktoś inny, a ona. No, jak chcecie więcej Overwatcha, to piszcie tam w komentarzach, to ja będę więcej nagrywał. No i na pewno następny odcinek, jak się pojawi, to będzie albo z rudym, albo z białym. Dobra, to dzięki za oglądanie, no i do następnego.